Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to kolejny OMSI 2 i kolejna linia nocna. Tym razem Mercedes Citaro C2 w wersji takiej niemieckiej, bym powiedział, ponieważ malowanie jest niemieckie, polskie malowania szczecińskie do C2 są po prostu brzydkie, dlatego uznałem, że dzisiaj pora zasięgnąć czegoś za naszej zachodniej granicy, a więc malowanie niemieckie, wnętrze również niemieckie, także będą nam pasażerowie wsiadać tylko tutaj przednimi drzwiami, ale myślę, że to nie będzie problem. Oczywiście link do malowania macie w opisie. No więc co? Odpalamy sobie maszynę naszą. Mój ulubiony autobusik. Oj, oj. Widzicie, Hochbahn i tak dalej. Teraz tak, weźmy sobie, rzućmy bieg, włączmy światełka. Włączmy również światełka tutaj. Tylko czy ja chcę te, czy ja chcę te? Czym to się różni? Tu mam odpalone każde, a tutaj podwójne. Czyli dobrze, czyli robimy takie, bo to prawda noc, więc niech już będzie. Sobie przesunę to. Zablokuję. Drzwiczki też zablokuję. Dobra, przynajmniej. Dobra, jest. Zalogujmy się. Zalogujmy się. 5, 4, 3, 4, 1 1, 5, 0, 6. Numer serwisowy. Bilecik biorę. Odpalę teraz rozkład, bo w sumie zapomniałem, to jaka to była linia? 567. Kurwa. 567 miała być. 500 co? 567? Jest, faktycznie, dobra. I to jest z tak 50 po, o jest. 0,50, dobra, jest faktycznie. Tu mamy już ładnie i to jest linia 567. Tak jest, to jest ten mój kursik. Feliksin. Dobra, wszystko tu widzę działa. Dobra, teraz sobie przesuńmy czas na 45 po na przykład. Tam już raczej... Czekajcie, muszę wyłączyć to. Dobra. Ojej, oj, tu w ogóle... Dobra, teraz działa. O, ręczny.
Już widzę, ludzie się przebijają. W ogóle tak, mówiliście mi, żebym wgrał sobie jakieś dźwięki do tego Citaro, bo jakieś tam są lepsze. Mi się te podobają. Także po co mam modyfikować, skoro te mi się podobają, no. Zapraszam, bo to w sumie tylko przodem się wsiada, więc niech już sobie wsiadają tym przodem, jak tak bardzo chcą. A ja sobie mogę przy okazji, myślę, zrobić tutaj jakiegoś screen, akurat pętelka jakaś tam, nawet to nieźle wygląda. To Shift F2, tutaj niech będzie screenik taki, o. Hop, teraz powiedzmy będzie dobry, to ta myszka, o, do wyjebania. F1, Shift Y, przesuńmy jeszcze troszkę czas, tak na 5, 49, 40. To jeszcze się pojawił, już się nikt nie pojawił, także czekamy tutaj już do końca. Zamknę w sumie nawet te drzwi. No i zaraz ruszamy, ruszamy, ruszamy. Dobra. No to go. W prawo, w lewo, w prawo, dobra. Nic nie jedzie.
Następny przystanek Kredowa, Aleja Piłsudskiego, na żądanie.
Ten kontroler jest na tyle inteligentny, że jest dużo inteligentniejszy od innych tych kontrolerów. On sobie sam włączy te zapowiedzi, tam nie trzeba włączać Q na tym, na pierwszym przystanku. Sam sobie ustawi route, sam sobie ustawi linię, no nic, tylko tym jeździć, tak? <clears throat> Dlatego też lubię między innymi dlatego ten autobus, bo po prostu jest dużo mniej roboty z tymi ustawieniami, jest mniej problematyczny dzięki temu. Także myślę, że to jest bardzo duży plus. Dobra, jakieś światełka, to już poczekamy. Dobra. 20 minutek, także chyba odcinek podejrzewam, że będzie miał 24. Coś w tym stylu, bo tam pewnie jeszcze gadanie na początku, gadanie na końcu, no i tak wiecie. Wiecie jak to jest. Już dużo tych omsi u mnie było. Lecimy.
Jakiś tutaj błąd mi wyskoczył, co to jest? Keine Meldung vorhanden. No, nie wiem, co to znaczy. Chociaż to może być coś, że nie wiem, może nie załadowałem żadnego kursu. Nie wiem, może. Tak na logikę bym to przetłumaczył jako nie obsłużono żadnego meldunku. <laughs> Nie wiem. Nie mam pojęcia, jak to przetłumaczyć.
Następny przystanek Leśna na żądanie.
O, widzicie, tu o tych właśnie światełkach mówiłem w poprzednim odcinku. Że one po prostu, no cóż, jest godzina pierwsza w nocy prawie, więc po co mają działać, tak? Nikt nie kliknął, nikt nie wsiada, można jechać dalej.
Następny przystanek Centralna na żądanie.
Wszystkie na żądanie to piękne rzeczy są. W Kielcach nie ma ani jednego przystanku na żądanie. Czajcie to? Po prostu jak jest sobie jakiś, powiedzmy, późny bardzo autobus. Raz wracałem takim zajebiście późnym autobusem z jednego osiedla do centrum, tak? Tylko takiego osiedla takiego podrzędnego, takiego w sumie chyba najmniejszego w mieście. Bez kitu gość musiał zwalniać specjalnie na każdym z przystanków i patrzeć, czy przypadkiem nikt się nie ruszy z fotela w ostatniej chwili, bo
Następny przystanek Przęsocin. Koniec trasy.
zarządca po prostu nie myśli w dużej ilości przypadków podejmowania decyzji, przez co na przykład mamy strasznie różne przestarzałe tradycje, bym tak powiedział, tak. Przykładowo nie mamy ciepłych guzików w Kielcach, pomimo tego, że wciąż w coraz większej ilości miast są. Nie mamy, prawda, przystanków na żądanie, mamy w ogóle jedną linię nocną. Jest niby druga w projekcie, ale coś czuję, że to nie wypali, bo będą zaniżać statystyki, że niby tą linią nikt nie jeździ, że niby jest tam nieopłacalna i tak dalej. No, tak będzie. I ogólnie organizacja ruchu na niektórych liniach to jest dramat na kółkach do potęgi drugiej.
Następny przystanek Obywatelska.
Teraz w ogóle co się stało, jak byłem zdziwiony, jak był przetarg na 25 nowych autobusów w ogóle, nawet nie wiem czy nie na 30, na nowych. Ostatecznie wygrał Solaris, tam na kwotę 60 coś milionów chyba, na 25 Solarisów hybrydowych generacji czwartej. No to w końcu się coś ruszyło, tak? Nie kupiliśmy jakiegoś ścierwa, tylko faktycznie kupiliśmy dobre autobusy. Bo już było kilka takich akcji, że na przykład u nas sobie jeździ autobus Solaris 15-metrowy, którego już po prostu nie chcieli na Okęciu, więc kupiliśmy go.
Następny przystanek Obywatelska Ogrody Działkowe.
Można. Także no niektóre decyzje tutaj podejmowane w tym mieście są co najmniej szokujące, ale no co zrobisz, nic nie zrobisz. Nie mówiąc o na przykład różnych rzeczach typu ostatnio był taki przetarg na powiększenie infrastruktury rowerowej, co nie? I jednym z tych takich punktów w tym całym przetargu było, że infrastruktura ma specjalnie spowalniać rowerzystów przy dojazdach do przejść, znaczy do przejazdów dla rowerów i przed skrzyżowaniami, nie? Dramat. To ja, mnie tam poniosło mnie w komentarzach i napisałem, bo tam był taki nagłówek, że chcieli, że miasto chciałoby równego rozwoju dla różnych komunikacji, zrównoważony rozwój form komunikacji, coś w ten deseń.
Następny przystanek Zarzewska.
No to napisałem, że skoro tak, to może postawmy też progi zwalniające przed każdym skrzyżowaniem dla samochodów i postawmy labirynty dla pieszych. Bo jak wszyscy mają być równi, no to proszę bardzo. Co to w ogóle jest za wymysł, żeby przed każdym skrzyżowaniem spowalniać rowery? Rowery mają zapierdalać, a nie spowalniać jeszcze przed skrzyżowaniami. To jest w ogóle szok i niedowierzanie. Tym bardziej, że jeździłem przez w sumie dobę po Gdańsku, gdzie Gdańsk ma taki, można powiedzieć, tytuł miasta rowerowego. I tam jazda rowerem, porównując Kielce, a Gdańsk, to jest jakbym porównywał jazdę maluchem do jazdy powiedzmy jakimś Porsche, co nie? No naprawdę nie ma nawet czego porównywać, prawda?
Bo ani piesi nie patrzą, że jest ścieżka rowerowa, tylko się wpieprzają pod koła. Trzeba drzeć pizdę na takich ludzi potem. I w ogóle, na przykład teraz ten wymysł z tymi spowolnieniami. Brak jest w ogóle wjazdów z ulicy bezpośrednio na ścieżkę. Ścieżki mają po 100 metrów na przykład. Teraz w ogóle zbudowali jedno nowe rondo i w końcu jest wjazd bezpośrednio z ronda na ścieżkę rowerową.
Następny przystanek Karcińskiego.
Chyba się nie podejmę wjeżdżania tam, jeżeli wiedziałbym, żeby miał pierwszeństwo, bo bym się bał, że ktoś mi się wpieprzy, bo nie zauważy, że to skrzyżowanie z ścieżką rowerową jest równoznaczne ze skrzyżowaniem normalnym. Tak samo na przykład, nie wiem, totalnie ludzie zlewają to, że przejazd dla rowerów ma pierwszeństwo względem samochodów, ponieważ jest to normalne skrzyżowanie i jeżeli nie jest tam oznaczone, po prostu nie ma oznaczeń za pomocą znaków pionowych, poziomych świateł, jakikolwiek tam postawimy, to obowiązuje zasada pierwszeństwa prawej ręki. Także jeżeli ja jadę z prawej strony względem samochodu, to on musi mnie tam przypuścić, ale nie, bo oczywiście może 10% kierowców wie o w ogóle takim przepisie. Także w Gdańsku nie było z tym żadnego problemu. Wielokrotnie przejeżdżaliśmy przez przejazdy dla rowerów i zawsze było to respektowane, nigdy się nam nikt nie wbił przed tym. Nawet raz sobie już pod koniec, kiedy tam oddawaliśmy te rowery do wypożyczalni, to zrobiłem taki test, że będę jechał bez zatrzymywania się, powiedzmy te 20 na godzinę, no może z 15 i się wbiję na ten przejazd.
Wierzbowa.
Faktycznie kierowcy już zwracają uwagę na dobrych kilkanaście, dziesiąt metrów przed tym skrzyżowaniem, czy by przypadkiem tam rower nie jechał. Także to jest w ogóle bardzo duży plus. W Kielcach co? Nie ma takiej opcji nawet. Jeszcze by cię gościu pierdyknął i jeszcze by darł się w ogóle na tego rowerzystę, nie? Szok. Się kurde poniosłem, no. Ale no taka prawda, że no fajnie się jeździ, bo zrobili niby dużo takich ścieżek fajnych.
Tam przez park można fajnie szybko sobie przejechać, tak? Są ścieżki wzdłuż głównych ulic, ale no jak idzie ci, na przykład jest taka ścieżka wzdłuż ogromnego kompleksu jakby szpitala, tak?
Następny przystanek Kiełczyńska Działka.
Jest naprawdę kompleks szpitala, to jest centrum onkologii w Kielcach. No i naprawdę ciągnie się ten kompleks, o Jezu, przez 3 kilometry może, coś w ten deseń. Po prostu tu mamy tam jakąś tam pierwszy człon tego szpitala, później jakiś tam parking nawet do tego szpitala, później drugi i tak dalej. I naprawdę tam to już zupełnie ludzie nie patrzą. A jak się takiego człowieka no rypnie, bo ci wbije nagle za drzewa, hop na ścieżkę rowerową, to przynajmniej jest blisko do szpitala. Ludzie nie patrzą, totalnie. Nie zwracają uwagi, że jest namalowany ten jebany rowerek. No. Gdzie tam rowerek jest namalowany? Znaki są, za każdym przejściem dla pieszych jest znak, że lewa strona jest dla rowerów, prawa strona dla pieszych, albo odwrotnie. Nie, po co? A najgorzej jest, jak na przykład ścieżka rowerowa przebiega za przystankiem. Jest sobie wiata, co nie? Tu. A ścieżka rowerowa jest tu. Po co? Stoją na tej ścieżce i czekają na ten autobus, no. I trzeba przejechać na milimetr od takiej babeczki, żeby zrozumiała, że tam się nie stoi. I z ręką na sercu przysięgam, że już tak kilka razy zrobiłem. Albo na przykład przyhamowałem jej tak tuż przed tym, nie? Przed nią, bo mnie to po prostu tak działa na nerwy. Jako kierowca samochodu respektuję pieszych, rowery, innych kierowców samochodów. Jako pieszy respektuję prawa swoje, prawa dla kierowców samochodów, prawa dla rowerzystów. Więc jako kierowca roweru, rowerzysta, też wymagam, żeby ktoś respektował prawa, które mnie nadano, tak? Ale nie no, czasami się nie da, no. Taka tam pogadanka na temat tego. Bo w sumie już się teraz pogoda robi. Zaraz na pewno się przyjadę do Kielc rowerkiem, bo to w sumie do Kielc mam ładny kawałek drogi. Ale no nadal po prostu będę się tym wkurwiać, że ogólnie muszę sobie kupić dzwonek. Bo nie mam dzwonka, a po wyprawie do Gdańska wiem, że taki dzwonek się przydaje. Bo to można czasami sobie na kogoś zadzwonić, opierdolić go, że wszedł na tą ścieżkę.
Następny przystanek Kiełczyńska.
Świetnie. Znaczy, w sumie no co?
Jak ktoś idzie jak taki debil po tej ścieżce rowerowej, no to tak, no to go tam trzeba zwolnić. Ale no mam jakąś tam tolerancję, powiedzmy, dla matek z wózkiem, albo na przykład, nie wiem, no. No w sumie tylko dla nich, no. Bo jednak potrzebuję może więcej tego miejsca dla tego wózka, tak? No to już niech będzie. Ale jak idzie sobie ktoś z pieskiem, kurwa z pieskiem idzie sobie tup, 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 no to przecież dostaje gorączki tam, nie? Ten piesek jeszcze pod drzewkiem musi się wypróżnić i czeka taka picza z nim na tym, a ja muszę najpewniej wtedy przyhamować, zjechać, bo na przykład tuż, tuż obok jest chodnik, na który nie chcę wjechać już, bo to wtedy ja bym złamał ten swój przepis, tak?
Następny przystanek Byszewska, Toczyńska.
Ale nie, paniusia sobie musi iść z pieskiem i dreptać sobie po ścieżce dla rowerów, bo jest asfalcik i budki nie powpadają w te takie, wiecie, szparki pomiędzy kostką na przykład, no. Przecież ja pierdzielę. Oj, przesadziłem troszkę. Bo jeżdżę lewą ręką, drugi raz w OMSI, dlatego. Zapraszam. Dobra, lecimy dalej. I w sumie tyle miałem do powiedzenia na ten temat. Ja już wiem, ja ten temat poruszałem wiele razy, ale przynajmniej miałem o czym gadać dzisiaj.
Następny przystanek Byszewska, Pileckiego.
W sumie nawet nie wiem, z jakimi prędkościami jeździłem w tym odcinku. Ale mam wrażenie, że nie z całkiem takimi dużymi, bo nawet nie mam takiego dużego przyspieszenia. Mam tylko 0,8, nie jest źle. O widzicie, wjazd na ścieżkę rowerową powinien wyglądać tak, że tu mamy sobie obniżenie krawężnika do zera nawet i wjazd jest tutaj, nie? Ale nie po co. Najlepiej rozpocząć ścieżkę rowerową tu, o tu i po prostu sobie rozdzielić na pół. Jak tam wjechać? No cóż, to już według tego, według projektantów, cóż no, niech sobie radzą. Jest takie fajne zakończenie jednej ścieżki rowerowej, właśnie tam nawet blisko tego szpitala, o którym opowiadałem, jest sobie ścieżka i nagle koniec, słup i dom.
Następny przystanek Byszewska, Pomarańczowa.
Bez kitu. Kończy się tuż przy płocie i to jeszcze do tego za zakrętem. Jak ktoś sobie jedzie, To, no, ciekawie jest. Albo właśnie, co do słupów. Jest sobie taka górka, taka dość fajna. Fajna górka, tam 2-3 kilometry. No to cóż, jedzie się tam co najmniej 40-50 na godzinę, nie? Tym rowerkiem. No i nagle się okazuje, że na samym środku jest słup. Bez kitu. Na samym środku chodnika i ścieżki rowerowej jest słup. Słup, którego nie ma szans, żeby zobaczyć, bo to jest ten słup do znaku. Tam jest jakiś znak. Chyba przejście dla pieszych. Tak mi się wydaje. W pogodne dni nie ma szans na zobaczenie go, bo on się zlewa totalnie z otoczeniem.
Następny przystanek Warszawska, Rzeszewska 26.
I jak ktoś na przykład jest nowy w mieście i tam sobie tak zapierdziela, no chance, my friend, no chance. Wbija się po prostu w ten znak i jest po zębach. No niestety, no. Po prostu projektant, no dał czadu tam, no dał czadu. Nie powiem, że nie dał, bo po prostu no zaszalał, tak, zaszalał tam. No miał tu widzieć, gdzie on jest. Ktoś się zabawił przyciskiem. Lecimy dalej.
Następny przystanek Warszawska, Wiączyńska. Granica strefy taryfowej.
No, także taki przyjemny odcineczek. Pogadanka taka malutka. Ale tutaj skrzynia biegów zaszalała. I znowu te krzaki, patrzcie. <laughs> Zapomniałem wgrać po prostu. Tych fontów. Co mi się zepsuły.
Następny przystanek Feliksin, koniec trasy.
Już polecimy tutaj na długich. Żebyście wy też coś tutaj widzieli, bo tak to tylko widzicie metr przed tym. Najprawdopodobniej przed autobusem. A tak to 3 metry.
To prawda, no respektujmy już cokolwiek te przepisy dotyczące prędkości, tak, bo wjechaliśmy w ten obszar zabudowany, to może jednak troszkę lepiej zwolnić. Dobra, jest i Feliksin. Pytanie brzmi, czy kurs mi się podsumuje tu, czy dopiero na technicznym? Zaraz się okaże. O, na technicznym dopiero, no dobrze. Aha, bo już jechałem na pusto chyba nawet. Patrz, to jest w sumie nikt nie wysiadł. To chyba na pusto już tutaj jechałem. No dobrze. Podjedźmy tutaj na ten techniczny cały. No, praktycznie podsumowało. Dobrze, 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 dobrze. Także cóż, to byłoby na tyle. O, już mi się nawet zmieniło, patrzcie na odwrotny kurs. I właśnie za to lubię, kurczę, tego Citaro. On myśli za kierowcę, no, czyli za mnie w tym przypadku. No nic, także cóż, to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam na kolejny odcineczek. Z jakiej mapki nie wiem, w jakim autobusie nie wiem i jaka linia też nie wiem. Ale to się pewnie dowiem. W sumie to już nawet pewnie nagrane. Nie no nie, no, dzisiaj piątek dopiero, to nie, to jeszcze nie. Dobra, łapki do góry mile widziane. Jak chcecie, to możecie coś tam napisać odnośnie tego tematu, rowerów i infrastruktury. I o czym ja tam pierw mówiłem? O czymś jeszcze. Coś chyba o autobusach i rozwoju w tym temacie. No nic, do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć. Chciałem pokazać, no i cześć.